O, zobaczcie chłopaki, patrz, Szymek, Wojtuś. Zobacz, to jest opryskiwacz te czerwone i teraz jak wjedziemy sobie tutaj, to tutaj gdzie jest niebieskie to pryska. Widzisz? Spójrz. Widzisz? Leci tam. Prawda? A tu jest czerwone i nie pryska z tej strony, tak? I teraz zobacz, wjeżdżamy tutaj dalej i się zaczyna włączać, widzisz? I zobacz. Zaczyna pryskać. Zgadza się?
Blisko.
No zobacz, zaraz pojedziemy dalej. Zobacz, zaraz, widzisz, bo tu jedziemy po zielonym, a zielony jest opryskany i zobacz, coraz dalej się włącza. Widzisz? O patrz, i już koniec, pryska całe. Zgadza się? Tutaj tata ma małego mijaka.
Tak.
A powiedzcie w ogóle cześć do kamery.
Cześć.
Co pryskamy?
Groszek.
Groszek. A czym pryskamy?
Opryskiwaczem.
Brawo, a co mamy w opryskiwaczu?
Komputer.
Komputer, tak. Ale tata mówił, że czym pryskamy? Na... Wo...
Mami.
Nawozami pryskamy, dokładnie. Dajemy bor, dajemy... Co dajemy? I zajączek był, tak. No, bo Szymek przyszedł do nas przed chwilą, a wcześniej objechałem kółeczko z Wojtusiem. I co było na polu, powiedz? Żurawie, żurawie i zajączek uciekał, prawda? I Karuś z nami biega, jeździł, ale musieliśmy Karusia wyrzucić, bo Szymek żeby wszedł. I Karuś sobie teraz biega. I dodatkowo dajemy tutaj Azoplon N P K osiemnaście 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 oraz... Bo tak, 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 wiem, bo tutaj i teraz będzie pryskał, no, no widzisz, ładnie.
Teraz z drugiej strony nie to jest czerwone.
Tak, z drugiej strony nie pryska. Tak, i zaraz będzie pryskał.
I teraz jest, teraz.
Widzicie? No, elegancko.
O.
Tak, koniki. To więc po dwa kilogramy tego osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście plus dwa kilogramy, teraz nie pamiętam, osiem i pół, tak, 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 tam jest chyba osiem i pół, dziesięć, trzydzieści sześć N P K, taki potasowy, no groch potrzebuje dużo, bardzo dużo wody, zresztą jak każda roślina, ale szczególnie za chwilę będzie kwitu, jeszcze troszkę i potrzebuje dużej ilości wody, więc no tutaj potas, żeby troszkę sterował tą gospodarką wodną.
No to nie się. O!
Co jest?
Coś jest płot.
Tak, jest płot, będziemy uważać na płot. E, dodatkowo bor, bor w ilości, czekajcie, bor i w ilości, jak ja to liczyłem? stu pięćdziesięciu gram? Jakoś tak? E, I aminokwasy, tak? Tak. No i groch tutaj, gdzie jest troszeczkę niebieski, teraz zobacz, będzie czerwony, patrz. Ciach! Widzisz? I nie pryska. O, tu mamy taki ładniejszy groch, znaczy ogólnie on się wyrobił, wiadomo, deszcze padały, zrobiło się teraz troszeczkę cieplej. E, tu jest część bezorkowa, za chwilę wjedziemy na orkowy. Tutaj mamy, jeździmy na mecenasie, mecenasie od Krzyśka. Dalej mam posianą batutę. E, no tak Nie ma jakiejś rewelacji z tym grochem, ale wygląda, wygląda poprawnie.
Na to. Kalusiem.
Za Karusiem jedziemy? Dobra, jedziemy za Karusiem. dwieście czterdzieści litrów wody, to trochę za dużo mi się nalało, więc dwieście czterdzieści litrów wody. Zresztą trochę się już teraz będzie ciepło robiło. O, tam jest Karuś. Zasuwa w grochu skubaniec. O.
A, a co nie jedziesz za kalusiem?
No bo my mamy ścieżki, my jeździmy po ścieżkach. O. Groch w ilości siany stu dziesięciu roślin na metr kwadratowy. Mm. No tak, tak wydaje mi się, że w miarę, w miarę wygląda.
Kamienie. To ubiera tutaj kamienie.
Co? Kamienie zbieraliśmy? Tak, zbieraliśmy tu kamienie. Ale to podczas...
Ale no i kiedy drugi kamień?
Tak, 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 tak. O, i tu wjeżdżamy w teraz groch zaorany, pod, zasiany po orce.
Bliska.
Tak. O. Proszę bardzo. Tak wygląda. Z lewej strony mamy bezorkowy, z prawej orkowy. Tak? Tutaj pamiętasz? Arbosem, o tutaj Arbos orał, pamiętasz? W zeszłym roku to było jesienią, jak mieliśmy. Pamiętasz taki zielonkawy ciągnik Arbosa? Białe koła miał.
Tak.
No, tutaj też ze mną jeździłeś. Ciach.
I ja.
I tutaj... I, i co?
Weszło się?
Bez Wojtusia wtedy, tak. O, i tu mamy po prawej, po prawej orkowy, ale tu mamy, tu mamy przejazd zrobiony też kultusem na zimę. Tutaj. I o, czekajcie, bo tak było, tata musiał bruzdę zarównać i tu co, ja tą różnicy nie widzę między orką a bezorką, no i tu już bezorkowy jest, no. Czemu? No bo kultusem tak wyrównywałem, wiesz, bruzdę, bo bruzda to jest taka dziura na polu po orce się robi w jednym miejscu zawsze, odoruje. I trzeba było wyrównać to, wiesz? No bo tak. O, także tak się groszek wyprezentuje. Tu ziemię z zestawu, jak kiedyś pogłębialiśmy, tu wywoziliśmy. Zobaczcie, ta ziemia jeszcze też nie jest urobiona, taka, taka jest e, szarasta. No widać, że to taki muł był, no. Co tu dużo mówić. E, I za chwilę wjedziemy dalej. Powiedzmy, znaczy tu jest, tak, tam jest blech.
Coś źle!
Tu mamy, dobra, okej, okej.
Łapaj!
No i tu mamy już bez orkę dalej. E, tu jest, jak mówię, troszeczkę równiejszy teren, gdzieś tam jest trochę dołek, więc no tutaj zawsze w tych dołkach, na, na gliniastych glebach zawsze te, te uprawy wyglądają lepiej.
Kamienie.
No tak jak mówię, ogólnie groch wygląda poprawnie. W miarę dobrze wygląda groch, chłopaki, waszym zdaniem?
Tak.
Czy mógł być lepszy? Czy jest okej?
Jest okej.
No i super.
Tata! A kupisz mi małą...
Słucham. Kosiarkę?
Tak. Ja, ja chciałem.
<laughs> Wczoraj kosiarkę dostaliśmy na testy i...
Ja chciałem. Ale ja chciałem, ale ja chciałem taką małą.
O, jest petarda. Taką małą, żebyś ty mógł kosić, tak?
Ja też chciałem.
I ty też chciałeś?
Ja w środku piasku, gdzie
O, ja cię.
Na domek to tam jest cała trawa.
Ehe. Co ty popowiadasz? Tak?
Ujeździłam.
Tak? Wojtuś, a ty jeździłeś z tatą kosiarką, nie? I co, podobało ci się?
Babcia, babcia wylewała to, ale było jeszcze duże, a nie mogła to wylewać.
Wyrywała?
To było za duże.
Aha. Bo było za duże. O, ja ci nie mogę.
A ja chciałam mieć taką małą kosiarkę.
O, ja ci.
Ja też chciałam.
Dobra, to ja kończę. Zróbcie papa, chłopaki.
Pa, pa!
Tak, trzymajcie się do następnego razu. Cześć.